W nagrywaniu moich odcinków wspiera mnie sklep Joystick w w w kropka joystick kropka com kropka p l. Sklep dla prawdziwych maniaków gier wideo. Siemaneczko, ja nazywam się Pan Diabeł, to jest kanał Do Diabła z Grami. Witam wszystkich maniaków gier wideo. Moi drodzy, chciałbym bardzo serdecznie podziękować firmie KOCH Media Polska, która udostępniła mi Windbound do recenzji, dzięki czemu mogę Wam dzisiaj o nim opowiedzieć. No słuchajcie, zanim jeszcze Windbound miał swoją premierę, widziałem bardzo dużo opinii, że to będzie nowa Zelda, że gra jest bardzo podobna do Breath of the Wild, jednak okazało się być inaczej. Słuchajcie, Windbound to gra survivalowa z bardzo duży, dużą ilością craftingu i z bardzo dużymi elementami gry roguelike, ponieważ już na samym początku tytułu możemy sobie wybrać, czy będziemy grali w tryb normalny, czyli taki, w którym za każdym razem, kiedy zginiemy, to cofamy się do pierwszego rozdziału i zosta-, zostaje nam dosłownie tylko kilka przedmiotów, które zdo-, zdołaliśmy zdobyć, a także w trybie bardziej fabularnym, który w momencie śmierci przenosi nas na początek rozdziału. No i słuchajcie, powiem Wam tak, no ja na początku wybrałem ten tryb normalny, żeby być, wiecie, hardkorowcem i normalnie to ukończyć, jednak w momencie, kiedy po pięciu godzinach rozgrywki zginąłem w bardzo głupi sposób i straciłem praktycznie cały mój loot, no to nie byłem zadowolony i ustawiłem grę na easy, czyli na ten tryb, wiecie, przygodowy. Tak jak mówiłem, Windbound ma całą masę craftingu, wytwarzać będziemy mogli broń, e, zarówno krótką, jak i długą, w postaci różnych łuków. Będziemy musieli zaspokajać potrzeby, że tak powiem, żywieniowe naszej bohaterki, czyli zdobywać pokarm. Pokarm będziemy mogli także sobie przygotowywać, gotować. E, no i takim głównym, że tak powiem, craftingowym założeniem tego tytułu jest rozbudowa naszej łodzi, z tego co ja bynajmniej odczułem. Słuchajcie, łódź możemy naprawdę roz, roz, rozbudowywać na wiele sposobów. Mamy tutaj możliwość dodania kotwicy, dzięki czemu nam nie ucieknie z wybrzeża. Możemy dodawać sobie kolejne moduły do tej łodzi, tak aby już w późniejszym etapie gry uczynić z niej prawdziwą pływającą fortecę. No ale do tego, ale tutaj też jest pewien zgrzyt, do którego zaraz wrócę. Słuchajcie, graficznie Windbound jest bardzo ładną grą. Kojarzy mi się nieco ze stylistyką, którą mogliśmy e, znać z gry Souls-like'owej Ashen, a także z właśnie wspomnianą na początku przeze mnie Zeldą Breath of the Wild. Wszystko jest bardzo ładnie wykonane, zwierzątka wyglądają pięknie, słuchajcie, ładne pastelowe kolory. Generalnie gra wizualnie jest bardzo odprężająca i ma naprawdę fajny, taki lekki klimacik. Tak samo jeżeli to samo się tyczy e, muzyki, słuchajcie, z, zarówno fale, jak szum mórz e, i cała ta, e, całe te dźwięki flory, że tak powiem, i fauny wokół e, sprawiają, że sielski klimat jest bardzo mocno wyczuwalny. Tak naprawdę w momencie, w którym sobie płyniemy łódeczką, słuchajcie, i patrzymy na wyspy majaczące przed nami, no to możemy się naprawdę ciekawie zrelaksować.
Jednak tylko pozornie. Albowiem, słuchajcie, Windbound posiada całą masę mega wkurzających mechanik. Zacznijmy od walki. No niestety walka ma tylko jeden atak. I tak jak w momencie, w którym bardzo łatwo jest nam utłuc przeciwników za pomocą łuku, tak w starciach w zwarciu ja osobiście ginąłem większą część razy. No jestem, słuchajcie, naprawdę maniakiem gier typu Souls-like, więc e, myślę, że no, nie należę do leszczy, nie? No, więc e, tutaj ewidentnie z walką jest coś nie tak, tak samo system uników jest dla mnie bardzo sztywny. No i powiem wam tak szczerze, nie, że cały ten crafting w grze e, nie ma trochę sensu, nie? Ponieważ w każdym rozdziale w grze mamy do zdobycia kilka punktów na mapie, które musimy, no tam powiedzmy, kliknąć, tak, i wtedy zostajemy przeniesieni do, do kolejnego rozdziału. No i tak za pierwszym, słuchajcie, przejściem, a raczej za pierwszą moją próbą przejścia, łyczek kawki. Za moją pierwszą próbą przejścia, słuchajcie, grałem na tym normalu, było wszystko spoko, mocno się tam skupiałem na tym, żeby sobie robić coraz lepszą broń, żeby rozbudowywać tą łódkę. Tak już na końcu, słuchajcie, no po prostu leciałem od punktu do punktu łodzią praktycznie na podstawowym poziomie, ponieważ jak się okazało, wcale nie trzeba jej rozbudowywać i wcale nie trzeba się bawić ten crafting, żeby Windbound, słuchajcie, przejść. Ogólnie rzecz biorąc, mam duży problem z oceną tego tytułu, no bo naprawdę gra widać, że miała mega fajny potencjał. E, to jak mówiłem, wizualnie i muzycznie jest bardzo fajna, jednak niestety gameplay jest dla mnie trochę za sztywny, przez co nie bawiłem się najlepiej. No i tak samo, wiecie, no cała taka masa tych absurdów, nie? No, że po cholerę jest tak rozbudowany system craftingu łodzi, skoro na dobrą sprawę, no nie musimy tak naprawdę tego robić. No i jeżeli w momencie, w którym się od tego dowiemy, no to gra już nas nie potrafi zmotywować do tego, żeby, żeby tą łódź rozbudowywać i bardziej bawić się w różne mocniej, że tak powiem, zaawansowane mechaniki tego, tego tytułu. Słuchajcie, mi się Windbound niestety nie podobał, daję mu takie pięć, bo widać, że pięć na dziesięć, bo widać, że jest fajny potencjał, ale jeżeli jesteście fanami gier survivalowych, słuchajcie, jeżeli bardzo lubicie gry, w których możemy wytwarzać masę rzeczy, wiecie, dbać o nasze pożywienie, a także oddawać się nieśpiesznej eksploracji, pod warunkiem, że będziecie unikać walki, e, no to myślę, że spoko, nie? To powinno Wam się spodobać, jednak tytuł ogólnie rzecz biorąc jest nie dla mnie. Jeszcze raz chciałbym bardzo serdecznie podziękować Koch Media za użyczenie mi tytułu do recenzji, a Was proszę o subskrypcję, zostawianie, zostawianie łapek w górę, a także co? A także pukanie w dzwonek oczywiście. Słuchajcie, to była luźniejsza recenzja, ponieważ tak jak mówiłem, no tytuł niestety moim zdaniem, no nie, może nie tyle, że nie zasługuje, co nie wciągnął mnie na tyle mocno, żebym teraz rozkminiał te wszystkie pojedyncze mechaniki. Dla mnie zmarnowany potencjał, aczkolwiek trzymam kciuki za twórców, aby kolejna gra była jeszcze lepsza. A my widzimy się w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami.